Była sobie taka Karolina, tak na maksa umysłowa. Kiedy się tylko nowo narodziła, sama się znalazły słowa. Oj tak, właśnie ta główka, umysł zawsze u mnie pracowała na pierwszym miejscu. I w wywiadzie, rozmowie z Adamem też powiedziałam o tym, że główka pracuje u mnie zawsze na pierwszym miejscu. Tak było. Podlinkuję link do wywiadu, to sobie, jak ktoś nie widział, to niech zobaczy sobie. Ale wiecie, pocieszające jest to, że Bóg z każdego zła wyciąga dobro. I to jest w sumie piękne, bo u mnie głowa przepracowała się. Ja też chodziłam do najlepszego liceum w mieście. To było taka presja, wyjątkowa presja, ale no pochwała jednak tutaj tego umysłu, a serce, no właśnie, serce było zepchnięte na dalszy plan. Nie wiem, wydaje się, że Bóg zawsze ma rozwiązanie i w księdze Ezechiela na przykład <laughs> są takie słowa, które bardzo mnie upewniają w tym, że idę w dobrą stronę. Właśnie. Dam wam serce nowe i ducha nowego włożę w wasze wnętrze. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Wiecie co? Serce kamienne, wydaje mi się, że u mnie nie pracowało, bo jakby głowa chciała przejąć kontrolę. Serce kamienne, jakby od razu czułam, że się nie sprawdza. To nie jest to.
I próbowałam w głowie odnaleźć, nie wiem, <laughs> zbawienie. W każdym razie teraz jest nowa era, era serca i zaufania właśnie do Stwórcy, bo pewnie każdy kojarzy ten cytat. Jezus mówił do Nikodema: wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. No więc powodzenia i żebyśmy doceniali to, że Bóg nam dał serce nowe i jak to odmienia nasze życie. Jest super.